Dzisiaj troszkę o emocjach. O emocjach, ponieważ jest to temat cały czas ważny, cały czas dla wszystkich aktualny. Myślę, że nie ma takiego człowieka na ziemi, który nie zmagałby się z jakimiś emocjami. Natomiast ostatnio jest taka moda, żeby mówić, że wszystkie emocje są dobre. No nie są dobre, ja się z tym nie zgadzam i tutaj bez względu na to, jak wiele negatywnych opinii otrzymam, będę podtrzymywać to, co wypraktykowałam, co wiem i co czuję na poziomie energetycznym. Nie wszystkie emocje są dla nas dobre. My nie musimy tych emocji w żaden sposób nazywać, jeśli nie chcemy. Natomiast ja od dawna dzielę emocje na pozytywne i negatywne. I nie przestanę ich w ten sposób dzielić, ponieważ mam świadomość, jak działają. Jeśli ktoś próbuje Was przekonać, że taka emocja jak rozpacz, żal, smutek, cierpienie jakieś takie wewnętrzne, emocjonalne, czy złość, że to jest dobre, że to jest w porządku, to się po prostu myli. Jest to próba pokazania, że wszystkie emocje mają prawo wybrzmieć i z tym się zgadzam. Mamy prawo do wszystkich emocji, jakiekolwiek się pojawiają w naszym życiu. I w tym znaczeniu wszystkie emocje są naturalne, prawidłowe i potrzebne. Wszystkie bez wyjątku. Ale to nie oznacza, że wszystkie są dobre. Bo teraz, jeśli nie chcemy mówić, że emocje są pozytywne czy negatywne, bo nam się takie określenie nie podoba, to możemy mówić emocje korzystne i niekorzystne. Otóż emocje mają wpływ na materię. Wiecie o tym, ja tego tutaj nie odkrywam dla Was. Myślę, że najpiękniej i najdokładniej opisał to Bruce Lipton. Opisuje to medycyna germańska, opisuje to psychosomatyka, opisują to książki Louise Hay. Znajdziecie to w wielu materiałach. Totalna biologia bazuje też na tym, że nasze emocje mają wpływ na nasze ciało. I teraz, jeśli weźmiemy taką emocję, którą ja będę uparcie nazywać negatywną, czyli złość, czyli zazdrość, czyli żal, czyli jakieś wewnętrzne cierpienie, smutek, to zobaczymy, że taka emocja powoduje uszkadzanie naszych tkanek. Po prostu fizyczne uszkadzanie naszych tkanek. Jakim prawem zatem mam nazywać taką emocję dobrą?
Emocje dzielimy na korzystne i niekorzystne. Emocje dzielimy na takie, które nas wspierają i takie, które nam szkodzą. Szkodzą dokładnie, realnie, materialnie uszkadzając nasze ciało. To jest rzecz po prostu bezsporna i w związku z tym ja będę podtrzymywać to, co powiedziałam wcześniej. Emocje są korzystne lub niekorzystne. Wybierajmy te korzystne. Tych niekorzystnych warto się jak najszybciej pozbywać. Natomiast to twierdzenie bierze się właśnie z tego, że niektórzy ludzie y, opacznie rozumieją y, swoje działanie w odniesieniu do tych negatywnych emocji. Otóż uważają, że nie można ich przeżywać, że nie można ich w ogóle odczuwać, że nie można się do nich przyznawać. To jest oczywiście też błąd, bo wszystkie emocje mają prawo wybrzmieć. Wszystkie emocje mamy prawo odczuwać. I nawet osoby oświecone, kochani moi, też odczuwają emocje, ponieważ żyją i czują. Dopóki człowiek żyje i czuje, będzie odczuwał emocje. Oczywiście, że kiedy rozwijamy się wewnętrznie, kiedy wzrastamy duchowo, nabieramy dystansu do wszechświata. To oznacza, że pewne drobiazgi nas nie poruszają. Człowiek, który ma niską wibrację, denerwuje się z powodu drobiazgów. Człowiek, który podniesie swoje wibracje, akceptuje drobiazgi, które są takie dla niego na przykład nieprzyjemne. Po prostu akceptuje, wzrusza ramionami, nie daje im swojej uwagi, nie daje im swojej energii. To tylko na tym polega, że kiedy wzrastamy wewnętrznie, to nabieramy dystansu do wszechświata, więc w pewnych okolicznościach my nie odczuwamy negatywnych emocji. Podam Wam konkretny przykład. Kiedy byłam młodą mężatką, denerwowały mnie niektóre zachowania mojego męża. Złościłam się, kłóciłam się z nim, miałam pretensje, że zrobił to czy tamto, bo chciałam, żeby zachowywał się inaczej. Natomiast kiedy troszeczkę dojrzałam, zrozumiałam, że jest wolnym człowiekiem i ma prawo zachowywać się tak, jak chce i odczuwać tak, jak chce. Tym bardziej, jeśli nie robi mi takim zachowaniem krzywdy. To jest jego wybór, co w danym momencie robi, jak się zachowuje. Ja na spokojnie oczywiście mogę z nim rozmawiać i pokazywać mu, że te rzeczy są niefajne, te rzeczy są niekorzystne, te rzeczy są dla niego wręcz szkodliwe, ale to dalej on wybiera. Dzisiaj patrzę na niego z miłością i ta miłość sprawia, że pozwalam mu postępować po swojemu, działać po swojemu. Ufam swojemu mężowi, ufam jego mądrości i ufam mądrości jego duszy. I nie przejmuję się już drobiazgami, więc mój mąż robi sobie tam różne rzeczy, które kiedyś strasznie mi się nie podobały i strasznie mnie denerwowały.
Nie denerwują mnie już, nie przejmuję się tym. Po prostu. Natomiast czymś innym byłaby sytuacja, w której dalej bym się wkurzała, tylko bym tego nie okazywała. No, to jest tłumienie emocji i to jest oczywiście szkodliwe. Więc powtórzę raz jeszcze, ważne jest, by dać sobie prawo do tych emocji. Kiedy odczuwamy złość, wściekłość, zazdrość czy cokolwiek innego, to znaczy, że jest do tego powód. I warto się skupić na tym, żeby odnaleźć ten powód i go uzdrowić. To jakby osobny temat i oczywiście bardzo długi, ale też mam świadomość, że umiecie uzdrawiać swoje rozmaite wzorce. A zatem, kiedy pojawia się negatywna emocja, to jest ona drogowskazem. Drogowskazem do tego, co należy uzdrowić. I pod tym względem należy tę emocję uszanować i dać jej prawo, żeby się pojawiła. To nie jest nic złego, że odczuwamy złość, że odczuwamy żal, że odczuwamy smutek, <laughs> nawet że odczuwamy zazdrość. Jeśli odczuwam zazdrość wobec czegoś, wobec kogoś, to też jest drogowskaz, który pokazuje mi, że gdzieś w jakimś miejscu swojego bycia odczuwam niedosyt, że uważam, że czegoś mi brakuje, że boję się, że czegoś dla mnie zabraknie. Mogę to uzdrowić dzięki temu, że pojawiła się ta zazdrość. Natomiast powtórzę, nie warto w tych emocjach tkwić. One są tylko po to, żeby nam coś pokazać. Kiedy przyjmiemy od nich informacje, warto od tych emocji się uwolnić. Wykorzystać dowolną metodę, dzięki której uwalniamy te emocje. Niech one nie trwają dłużej niż kilka minut.